To jest kwadrans na angielski, lekcja sto dwudziesta szósta. How are you doing today?
I am doing great. And how are you, dear listener?
Dziś wracamy do gabinetu dentystycznego, tym razem już z pantomogramem.
Zobaczymy, czy Ania będzie wymagała dalszego leczenia.
Oj, coś mam przeczucie, że nasza bohaterka straci ząb.
Ale ja nie chcę.
Aniu, to dla dobra nauki naszych słuchaczy.
Hmm, czego nie robi się dla dobra nauki? I'm ready.
Let's begin. Ten odcinek jest sponsorowany przez kurs gramatyczny. Pracujemy obecnie nad kursem audio uczącym prawidłowo używać podstawowych czasów angielskich.
Jeżeli chcesz używać czasów bez zastanawiania się
I odruchowo budować pytania, przeczenia i twierdzenia,
oraz wykorzystywać gramatykę do precyzyjnego wyrażania swoich myśli,
to wejdź na stronę w w w kropka kurs kropka kwadrans na angielski kropka p l i zostaw swój adres mailowy.
link do stron znajdziesz w notatkach do tego odcinka w swojej aplikacji do słuchania podcastów.
Jeżeli jesteście na tej lekcji, to na pewno słuchaliście też poprzedniej, która wprowadziła dużo wyrażeń związanych z gabinetem dentystycznym.
Tym razem, podobnie jak poprzednio, wskakujemy do dialogu i zobaczymy, co przydarzyło się naszej bohaterce Ani oraz co wymyśli nasz stomatolog amator Szymon.
Pytania do dialogu.
Czy Ania czuje się lepiej?
Czy przy tej wizycie usunięto jej ząb?
Jakie plany ma Ania na weekend?
Welcome back, Ania.
Hi, doctor. I think something's not right.
Ooh, why do you say that? Do you have a toothache?
Yep, I've had it for the last two days.
Okay, uh, have a seat and, uh, please show me the x-ray.
Here you are.
Hmm, let me guess, you feel pain in the upper left section?
Mm-hmm.
Hmm, I can see it. It's the premolar, upper left four to be exact. All right, uh, let us begin. We'll use some local anesthesia.
I hate needles.
This will just be a small prick, and I'll use a rubber dam for this procedure.
What's that?
It will help me keep the surgery clean.
Surgery? What's the plan here, doctor?
Um, I'll drill it open and see what's the damage. It's possible I might have to extract the tooth. Um, can you feel this?
No.
Okay, it means the anesthesia is working. Um, let's begin then.
Hmm, it's not as bad as I thought. The gums look healthy, but I had to remove a lot of the crown. We'll try root canal treatment. However, first I have to devitalize the tooth and I'll put a temporary filling. Have you got any plans for this weekend?
Uh, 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 uh.
Really? You have tickets to Sade's concert. That's a great idea. And we're done.
When should I make my next appointment?
Any day next week will be fine, and please don't eat or drink for the next three hours.
Can I take some painkillers?
Yes, you can, uh, but after three hours have passed.
Do you still think you might have to pull out the teeth? Will I need an implant?
It's uh, too early to say. We'll know during your next visit, okay?
Oh my god, that's the third tooth this year. I'll be toothless. I'm gonna need false teeth.
Ania, Ania, please don't panic. There's still a chance to save it. Besides, you can get beautiful dentures nowadays. But first, let's focus on getting your teeth healthy, okay? And we'll discuss implants and dentures later.
All right, all right. I'm okay. <sighs> Bye, Doc.
Odpowiedzmy sobie teraz na pytanie. Nasze pierwsze pytanie brzmiało, czy Ania czuje się lepiej? Aniu, do you feel better?
Mm, no, I don't.
No, you don't. You have a toothache.
Yes, exactly.
What's a toothache?
Ból zęba.
Ból zęba.
Toothache.
Tak jest, toothache.
Toothache.
Repeat again, please.
Toothache.
Good job. Okay. Nasze drugie pytanie było, czy przy tej wizycie usunięto Ani ząb? I odpowiedź brzmi?
Nope.
Nope, jeszcze nie. Być może przy następnej będzie to konieczne, ale nie przy tej wizycie. Alright? I trzecie pytanie, jakie plany ma Ania na weekend?
Idzie na koncert.
Idzie na koncert Sade. <laughs> Excellent choice. <laughs> Mam nadzieję, że poszło wam równie dobrze. A teraz przyjrzyjmy się wyrażeniom dentystycznym z tego dialogu. Jeżeli chodzi o określanie czy liczenie zębów, to stomatolodzy stosują swój zapis. Dla nas nie jest to jakby super istotny, natomiast mówimy, że tam jest jakaś górna, czwórka, dolna i tak dalej. To ta górna to będzie upper,
Upper.
A dolna to lower.
Lower. Ale wiesz, mam też wrażenie, że jak dzieciom wychodzą zęby, to też się mówi, że wychodzi górna jedynka, dolna dwójka.
Mhm, mhm. Tak, także mamy górny, dolny i lewa, prawa, czyli upper left na przykład, czy lower right.
Okej, upper left, lower right. Oh my god.
<laughs> Yeah, lower right. Teraz zęby tam się dzielą. Ja tylko w dialogu wrzuciłem jeden ząb, czy jeden rodzaj zęba, to jest premolar.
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 Tak jest. I pre często jest cząstką, która oznacza coś przed. I to jest ząb przedtrzonowy.
Okej.
A, czyli możemy się domyśleć, jak jest ząb trzonowy.
Molar.
Yeah, of course, molar. Good job. All right. No i te ostatnie zęby z tych takich ciekawszych zębów. <laughs> Zęby mądrości, tak? Bo to jest taki ząb, który się zdarza niektórym. I to jest dokładne tłumaczenie wisdom tooth.
Wisdom tooth.
Yeah. Ania, do you have your wisdom teeth?
Yes, I have four.
There you go. Congratulations.
No nie wiem, czy się z czego cieszyć.
Stosujemy znieczulenie miejscowe, no bo bolą wizyty u dentysty, chociaż dentyści powiedzą pewnie, że nie. <laughs> Ale przyda nam się to też do operacji, różnego rodzaju zabiegów. Takie znieczulenie miejscowe to będzie local anesthesia.
Local anesthesia.
Local anesthesia.
Local anesthesia.
Well done. I w naszym dialogu Ania mówi, ojej, boję się igieł. A jak była igła w tym dialogu, Aniu?
Needle.
Well done. Needle.
Needle.
I Ania w swoim dialogu powiedziała, że nie znosi, nienawidzi igieł. Czyli po angielsku?
I hate needles.
Yeah, I hate needles. Na co nas dentysta próbuje pocieszyć, mówiąc, to tylko takie małe ukłucie. It's just a small prick.
It's just a small prick.
It's just a small prick.
It's just a small prick. Needle to też jest igła taka do szycia.
Tak, to prawda. Needle to też jest igła do szycia. Mieliśmy wyraz właśnie surgery.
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 I surgery oznacza
Operacja.
operację, tak. Zwykle coś poważnego. Natomiast jeżeli mamy coś drobniejszego, to częściej użyjemy wyrazu procedure.
Procedure.
Jak procedura, tak? Ale to też oznacza jakiś.
Zabieg.
Tak, procedure jest wyrazem bardziej uniwersalnym, natomiast jak już e, mamy coś większego, no to już powiemy, że surgery. Ok, no i co zrobił nasz lekarz? Otóż on rozwiercił ząb. To będzie drill the tooth open.
Drill the tooth open.
Good, spróbujmy troszkę szybciej. Drill the tooth open.
Drill the tooth open.
Well done. No i w końcu nie wyrwał zęba, ale na wyrywanie zęba masz dwa wyrażenia. To będzie extract the tooth.
Okay. Extract the tooth.
Bardzo ładnie. Zwróćmy uwagę na y, akcent wyrazowy, tak, że to jest extract, a nie extract, tylko extract the tooth.
Mhm. Extract the tooth.
Pięknie, bo to jest czasownik i, i tak będzie się akcent rozkładał. Albo take out the tooth.
Hmm. Take out the tooth.
No, wyjąć, take out.
Czyli wyciągnąć. No, żeby to było takie proste, nie? Ale
Dla stomatologów ekstrakcja jest wyrazem dość popularnym, więc czy chirurgów. Także myślę, że, że łatwo będzie zapamiętać. No a, a dla pospolitego pacjenta raczej take out <laughs> the tooth.
a myślę, że trzeba znać oba, nie? No bo jak pójdziesz do, do stomatologa za granicą, to dobrze jest znać jedno i drugie.
Tak, jak najbardziej, jak najbardziej. No dobrze, no i teraz dalej części uzębienia. Dziąsła były zdrowe u Ani. Dziąsła to jest gums.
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 I łatwo chyba skojarzyć z gumą do żucia?
Z gumkami. Mhm.
Albo z gumkami, tak. Guma do żucia przykleja się do dziąseł. Tak. Gums. To tak sobie to można skojarzyć. E, mieliśmy też wyraz crown.
Crown. Korona.
Tak, korona zęba. Aha. E, dobrze. No i Anie, y, pan nasz, <laughs> nasz, nasz lekarz uznał, że zastosuje leczenie kanałowe. Po angielsku root canal treatment.
Root canal treatment.
Root canal treatment.
Root canal treatment.
Aniu, jakbyś zapytała po angielsku, czy kiedykolwiek miałeś leczenie kanałowe?
Mm, have you ever had a root canal treatment? Root to jest chyba korzeń, nie?
Root to jest korzeń, zgadza się. Także root canal treatment, czyli leczenie przez kanały korzeniowe, tak? Treatment. Alright. No i okazuje się, że przed takim leczeniem często się zatruwa ząb. Może nie wiem, czy często, ale można. <laughs>
Znamy takie pojęcie.
Um, takie zatrucie zęba po polsku może też być nazywane dewitalizacją, czyli no zabraniem sił witalnych, dewitalizacja, i to jest właśnie odpowiednik angielski devitalize the tooth.
Oh my goodness. Devitalize?
The tooth.
The tooth.
Yeah, devitalize the tooth.
Devitalize the tooth. Zerknijcie do notatek.
Pisownia wygląda troszkę może myląco, ale witalne siły zabierane, tak? Devitalize the tooth. No dobrze. No i, i kilka elementów ortodoncji też przemyciłem. Po pierwsze implant, to proste. Aniu?
Implant.
Of course, nie ma co ćwiczyć, ale sztuczna szczęka już jest ciekawsza i mamy dwa wyrażenia. Pierwsze to jest false teeth,
Oh, false teeth.
czyli
Sztuczne zęby.
sztuczne zęby, false teeth.
False teeth.
Tak, no albo tak troszkę ładniej, denture.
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 Yeah, well done. Aniu, jak zapytamy, czy twoja babcia ma sztuczne zęby?
Does your grandma have a denture?
Yeah? Does your grandma have a denture? <laughs> That's a great question. Mine does. Moja ma. <laughs> She has false teeth. Natomiast, ponieważ nie wszyscy wymagamy sztucznych szczęk, to ostatni wyraz na dziś to wyraz aparat ortodontyczny. I po angielsku bardzo często się montuje, prawda, młodszym dzieciom.
Mhm.
Teraz już chyba w każdym wieku się montuje aparat ortodontyczny.
Tak, tak, tak. Tylko trzeba mieć zdrowe zęby chyba.
Coraz więcej osób po trzydziestce widzę w aparatach i po angielsku to jest wyraz braces.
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 Ania, have you had braces when you were younger?
Nope.
Neither have I. Drogi słuchaczu, słuchaczko, zapraszamy cię ponownie do dialogu. Zobacz, czy wychwycisz wszystkie te wyrażenia. Welcome back, Ania.
Hi, doctor. I think something's not right.
Ooh, why do you say that? Do you have a toothache?
Yep, I've had it for the last two days.
Okay, uh, have a seat and uh, please show me the x-ray.
Here you are.
Hmm, let me guess, you feel pain in the upper left section?
Mm-hmm.
Hmm, I can see it. It's the premolar, upper left four to be exact. All right, uh, let us begin. We'll use some local anesthesia.
I hate needles.
This will just be a small prick, and I'll use a rubber dam for this procedure.
What's that?
It will help me keep the surgery clean.
Surgery? What's the plan here, doctor?
Um, I'll drill it open and see what's the damage. It's possible I might have to extract the tooth. Um, can you feel this?
No.
Okay, it means the anesthesia is working. Um, let's begin then.
Hmm, it's not as bad as I thought. The gums look healthy, but I had to remove a lot of the crown. We'll try root canal treatment. However, first I have to devitalize the tooth and I'll put a temporary filling. Have you got any plans for this weekend?
Uh, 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 uh.
Really? You have tickets to Sade's concert. That's a great idea. And we're done.
When should I make my next appointment?
Any day next week will be fine, and please don't eat or drink for the next three hours.
Can I take some painkillers?
Yes, you can, uh, but after three hours have passed.
Do you still think you might have to pull out the teeth? Will I need an implant?
It's uh, too early to say. We'll know during your next visit, okay?
Oh my god, that's the third tooth this year. I'll be toothless. I'm gonna need false teeth.
Ania, Ania, please don't panic. There's still a chance to save it. Besides, you can get beautiful dentures nowadays. But first, let's focus on getting your teeth healthy, okay? And we'll discuss implants and dentures later.
All right, all right. I'm okay. <sighs> Bye, Doc.
I tym samym kończymy wizyty u stomatologa.
Zdajemy sobie sprawę, że jest tu sporo specjalistycznego słownictwa.
Jednak chcieliśmy Was dobrze przygotować do wizyty u dentysty w awaryjnej sytuacji.
Za tydzień kontynuujemy serię dialogów medycznych i udamy się do szpitala.
A Tobie, drogi słuchaczu i słuchaczko, życzymy dużo zdrowia.
Stay healthy.
You'll hear us next week.
Bye!
Bye!